Cześć kochani, witajcie w moim kąciku muzycznym. Przygotowałam dzisiaj dla Was zabawę. Potrzebujemy karton. Ja mam taki duży. Wy możecie mieć jeszcze większy albo malutki, jaki chcecie, jaki macie w domu. Na początek pokażę Wam zabawę z naszymi palcami. Popatrzcie, to będzie palec numer jeden, ten będzie numer, tak jest, dwa, ten trzy, ten cztery, doskonale, i ten maluszek pięć. Mhm. No i zobaczcie, najpierw gram kciukami. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz Wy powtórzcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwójeczkami. Trójeczkami próbujemy. Próbujcie ze mną. Czwóreczkami. Mhm. I maluszkami. Tak jest. No to teraz uwaga. Najpierw ja, potem wy. Patrzcie, który palec wyciągam. Mhm. Ile razy uderzyłam? Cztery razy, więc wy powtarzacie cztery razy. Który palec teraz? Kciuk. Raz, dwa, trzy, cztery. Doskonale. A teraz maluszki. Raz. Mhm. A teraz środkowe palce. Mhm. I ostatni. I wy powtarzacie. Tak. To jest początek naszej docelowej zabawy, która będzie polegała na tym, że najpierw gram ja, a wy jesteście moim echem. Czyli powtarzacie wszystko, ale po mnie. Nie gracie ze mną równocześnie, tylko jesteście moim echem. Pamiętacie, jak byliście kiedyś w lesie i głośno krzyczeliście? To wasze echo było z opóźnieniem. Uhu! I echo. Uhu! I wy jesteście właśnie takim echem. Dobra. No to na wstępie zrobimy takie przygotowanie. Zobaczcie. Dwie ręce grają, wy powtarzacie. I nic więcej i czekacie co dalej. Na bokach. Teraz powtarzacie. Doskonale. Jeszcze raz. I teraz wy. I na bokach. I wy. Dobra, troszeczkę utrudnię. Powtórzcie. Jeszcze raz. Tam, tam, tam. A teraz. I wy. Tam, tam, tam. Trzymajcie karton, żeby nie uciekł. I wy. Tam, tam.
Ok. Powtórzcie. Pam, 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 pam. I wy. Pam, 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 pam. Jak nam wyszło? No to mam dla Was niespodziankę. Nie będziemy tylko grać na kartonie, a będzie nam dzisiaj akompaniować instrument. Ale jaki? No to ja nie zdradzę. Zdradzę dopiero na koniec zabawy. A Wy uważnie słuchajcie i spróbujcie odgadnąć, jaki instrument gra dzisiaj razem z nami. No to zaczynamy. Zabawa w echo. Najpierw ja, potem ty. Uwaga. Teraz ty. Teraz ty. Uwaga, razem. Razem ręce. I razem granie. Teraz ty. Dwie ręce. Teraz ty. I ty. I ostatni. I wy. Mhm. Czy to było trudne? Myślę, że wszyscy sobie doskonale poradziliście z tym zadaniem, więc nasz instrument trochę się niecierpliwi, mówi trochę szybciej, szybciej, bo za wolno. No więc zagramy trochę szybciej. Uwaga! Druga ręka. I wy. I wy. Tak jest. Ręce. Wy. I wy. A na koniec mróweczka. Tak jest! Brawo dla Was! Ale wiecie co? Ja słyszę, że ten instrument cały czas mi mówi na pewno damy radę trochę szybciej, bo jeszcze jest trochę za, za wolno. To co wy na to? Przyspieszamy. Uwaga!
I wy. I wy. Tak jest. I wy. I wy. Paluszki. Wy paluszki. Dwie ręce. Paluszki. I wy. Tak jest! Trochę utrudniłam. Jak sobie poradziliście teraz, no to wielkie gratulacje. Bo dużo, dużo pozmieniałam rytmów. To co? Jeszcze szybciej? Dacie radę? Wow! Trzymajcie się. Uwaga! Ja też muszę się przygotować. I wy. I ja. Powtarzacie. I wy. I wy. I jedna. I jedna. I dwie. Dwie. No brawo! Pięknie! Ekstra! To taka runda bonusowa teraz. Dodam różne rzeczy. Dodam usta, mua, buziaki. Dodam dywan. A reszty nie zdradzę. Zaczynamy. Uwaga, na początek. I wy. I wy. Znowu ja. I wy. I wy. Teraz wy. I na koniec. I wy. Tak jest. Świetnie, brawo dla Was. No to pokażę Wam instrument.
Czy odgadliście, jaki instrument dzisiaj z nami grał? O, już słyszę, że mówicie dobrze. No to chodź do nas, pokażę Wam. To był ten instrument. To był ten instrument. Jak on się nazywa? Gitara. O, może być takie brzmienie. To jest gitara. Gitara ma tyle strun, co i nazwa. G, I, T, A, R, A. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tak jest! Mua! Buziak dla Was i do zobaczenia, pa pa!